Jestem Kuba, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Minecrafta i w niej będzie o to chodziło, że będziemy grali, serali i będzie śmiesznie. Także zapraszam. Słuchajcie, podaliście mi, nie podaliście mi, mój kolega mi podał dobrego seeda, mianowicie 19 taki seed. Jest ponoć świetny. Także no wypróbujemy go teraz. Sorry, może mnie źle być słychać, ale jeszcze nie mam słuchawek z mikrofonem, a wtedy by jest dobrze słychać. Widzicie, jest super. Jest fajnie. Są duże drzewa. Także jest fajnie, fajnie. Wow, fajna zatoczka. Góry. What? Co to jest? Wejdę za chwilę do tego. Się dowiem, co to jest. Jeszcze nigdy takiego czegoś nie widziałem na własne oczy, także pasowałoby zobaczyć. I dobra, ile będzie odcinków, ile sezonów? Sezonów będzie dużo. I 10 odcinków, jeśli nie będzie diaksów, to nie. To 10 odcinków i zmieniamy seeda. Mianowicie na 16:08. Bo jest super ten seed, po prostu wyspy, ja go już sprawdzałem, także jest fajnie. I proszę. Słuchajcie, ja nagrywam, żeby nie było, że ja pragnę dużo łapek w górę. Ponieważ tak nie jest. Ja chcę, żebyście wy byli szczęśliwi z tych materiałów, które ja wam przesyłam. Także no, żeby nie było. Dobra, dzisiejszy odcinek będzie trwał 10 minut. Następne będą trwały coraz więcej i niektóre mniej. Także będzie fajnie. W którą stronę sobie polecimy, bo ja nie wiem. Wszędzie jest dużo do zwiedzania. Już wiem. Polecimy w tamtą stronę.
Tam ten zwykły biom. Dobra, link będziecie mieli do nowego teksturpaka, którego dodam w następnym odcinku. Będzie teksturpak Fight Hall i tu się pojawi taki jest taki jakby kilof żelazny, to się taki kilof żelazny pojawi. Jak się go wciśnie, to będzie tak dużo tych rzeczy, znaczy opcji, jacy z nami grają gracze, itemy sobie będzie można brać, spawnować różne mobki, enchantować rzeczy, coś podobnego do Too Many Items, ale lepsze. Także polecam. Nam 20. Sorry, że tak późno dzisiaj nagrywam ten odcinek. Ale no, jakoś da radę. Także dobra. 21 akurat. Okej, gdzie lecimy? Tam. Mam też małą chrypę, ale to chyba nie będzie tak bardzo słychać. Och, owieczka. Nie będzie tak bardzo słychać na nagraniu, także spoczko. Spoczko, luczko. Spoko loko. Są kwiatki. Dobra, o kuciak. Ten kurczak, ja po prostu I love kurczak. To jest po prostu najsłodsze, co mogło w Minecrafcie powstać. Tylko że moja kuzynka się właśnie, moja siostra serdeczna się kurczaków boi w Minecrafcie, także jest dziwna. Pozdrawiam ją bardzo serdecznie. Ale dobra. Słuchajcie, mi naprawdę nie zależy na tych subskrypcjach. Ważne, żeby chociaż było, nie wiem, to ile tam ma być najmniej. Z 50 najmniej subskrypcji, kilka łapek w górę i ja będę zadowolony. Ja sobie tu walnę domek. Może. What? Ale fajne lodowce. Ekstra. W tym se zamieszkam. Nie. Ja pierdzielę, ale jestem tępy.
Kurwa. Dobra. Jednak nie, jednak lecimy do spawnu. Bo tam jest jedzenie. Znowu to dziwne coś, a tam w środku nic nie ma. To wygląda po prostu jak kibel. Zamknięty kibel po prostu i se siedzi. A łapek może być tam, wracając do tych łapek właśnie, łapek może być najmniej może być 40. Tak na koniec już wiecie, jak ja będę miał, nie wiem, 1000 wyświetleń, 20. To znaczy no 100 wyświetleń na przykład, bo 1000 to ja nigdy nie dobiję. Przy czym Razima, nie wiem, bardzo dużo. Także proszę was, bo wy pewnie będziecie oglądać moje materiały, a nie będziecie subskrybować, także ja was bardzo proszę, żebyście zostawiali tą subskrypcję. To mi bardzo pomaga, a to jest fajne drzewo. Sobie tu chawirkę zrobię. Czyli no dom. Okej. Czego jeszcze nie zrobiłem? To to. Miecz, siekiera, motyka, piecyk, łóżko. Jestem wystrojony elegancko. Ja sobie tu zetnę to drzewo. Znaczy część. Ogólnie podoba mi się to drzewo. Rodzaj tego drzewa jest piękny. Ładny jest, ładny. Okej, zrobimy sobie drzwiczki.
Tu. Tu. Jest ładnie. To będzie piecyk. No. Piesio, patrzcie. Kuźwa, który nie chce tu wejść ten z pistką. Tam będzie. No co? Przecież nic nie zrobię. A może? No chodź. Ja nie mogę. Ale one się szybko przemieszczają, także dobra, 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 dobra. Jest. Udało się. Jest. Fuck, nie mam kości. Nie. Okej. Troszkę, jak mnie nie będzie słychać, piszcie mi w komentarzach, co mam zrobić, bo ja nie wiem. Zacofany jestem i nie wiem. Także piszcie mi w komentarzach, piszcie, co mam zrobić, żeby z dźwiękiem było lepiej. Rzecz jestem bardzo blisko głośnika. Jakoś sobie radzę. Dobra, moi mili. O, nie pokazałem wam skina, więc jest taki. Dobra, moi mili, dzięki za oglądanie tylko pierwszego odcinka z Minecrafta. Poszedł Edition. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i lajkujcie. Nie musi być dużo lajków, pamiętajcie, subskrybujcie.